Cześć, tu Luiza Wojciechowska-Konopka. Kurczak na ostro w różnych stylach malarskich. Zastanawiacie się pewnie, co to jest. Chciałam pokazać, jak sztuka zmieniała się przez wieki, jak w różnych epokach miała różne cele, różne sposoby przedstawiania, różne techniki. Dlatego postanowiłam wybrać taki błahy i mało znaczący motyw, jak kurczak, który zresztą pojawia się zaskakująco często na wielu obrazach przez stulecia, i ten motyw przetworzyć w stylu różnych znanych twórców i w różnych znanych epokach. I tak będzie kurczak średniowieczny, kurczak Leonarda da Vinci renesansowy, będziemy mieć również kurczak manierystyczny, barokowy, będziemy mieć również kurczak klasycystyczny i szereg kurczaków nowożytnych, kurczaki impresjonistyczne, ekspresjonistyczne, kurczak Van Gogha, Picassa, ale Picassa w kubizmie analitycznym. Te wszystkie kurczaki zobaczycie, jak maluję. Postaram się odtworzyć to, jak mogliby malować tamci malarze. Chciałam ich jakoś ożywić, przywołać do nas. Postarajmy się wyobrazić sobie, jak mogliby namalować kurczaka, a przy okazji poznamy różne style malarskie, ich e, charakterystyczne cechy. Jeżeli chcecie, to możecie nadsyłać na adres kurczak na ostro kropka malarski małpa gmail kropka com swoje propozycje kurczaka w różnych stylach malarskich. Można wybrać swojego ulubionego twórcę, ulubionego mistrza malarskiego i spróbować zastanowić się, jak on namalowałby kurczaka i co by z tego wyniknęło. Ja robiłam to tak. Oglądałam sobie obrazy danego twórcy, danego malarza, yy, czytałam o jego epoce, o jego biografii, technice i na tej podstawie robiłam sobie szkice. I z tych szkiców potem robiłam obrazy. A jak to wyszło, to zobaczcie. Słuchajcie, lajkujcie, subskrybujcie, piszcie. Do zobaczenia w następnych filmach w serii Kurczak na ostro w różnych stylach malarskich. I jeszcze jedna ważna rzecz. Projekt jest realizowany w ramach programu stypendialnego Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kultura w sieci.